Ach, nie ma to jak dobry dzień. Okej, zobaczymy później w kalendarzu. Więc... Zzz. Prysznic na i proszę nie patrzeć. Okej. Okej, jaki jest dzień? 11. Zaraz. Jaki jest dzień? 11 grudnia. Jak miło być milionerem. Znaczy, Ami, jak tam się masz?
Dobrze, otóż.
Okej, jesteś.
Jestem obok ciebie i dziś mój tęty dom to jest mój.
Tak, no przecież wiem.
Dlatego chciałam do ciebie tutaj przyjść.
A lubisz mój nowy, duży dom?
Ej, piwnicę, chodź zobacz.
Tak, mam piwnicę. Co tam? A tam mam bibliotekę.
Może Pokaż.
Bibliotekę mam.
U. Tutaj. Zobacz, ej, jakie tutaj są ci. Zobacz, tu są ci.
A mi tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma. A my? A my może udekorujemy. A możesz udekorować dom na moje urodziny? A może
A tak, to chodźmy na dole.
Tak, udekorujemy. A my idziesz właśnie w ścianę.
Dobra, to gdzie ma... Dobra, my się
A choinki jeszcze nie rozłożyłem.
Bo są święta.
Tak.
Ale nocy...
Zapomniałem choinki rozłożyć.
Ale nocy zaczynamy, powiem ci.
Nie, tutaj Christmas.
A ja...
To będzie tu.
Dekoracje.
Stworzymy...
Szukam balonów, szukam balonów. Balonów szukam. Balony potrzebuję.
Tak, ty musisz mieć to.
Co?
To. To i tutaj jest.
Dasz. Okej.
Tutaj masz balony i tutaj masz balony.
Gdzie są balony? Nie dostałam balonów. A, tak, okej. Tam była serc. Może
A może ty udekorujesz górę, a ja... Okej, a mi okazję.
damy sobie takie.
Okej.
Tutaj dołu jeszcze, o, popatrz.
Okay.
Jeszcze na dole, jeszcze gdzieś tutaj. Ty to nie idź na dole, proszę.
Chyba tylko Barton, bo on jest strącony. Barton jest strącony tylko na razie.
Ja będę.
Na razie Barton jest tylko zdecydowany. Pomożesz? No mnie to słabo idzie. Słabo mi idzie. Jeszcze nie zdecydowałam tak dobrze. Nie zdążyłam. Lonek, a może założymy się gdzieś a może założymy się gdzieś Lonek, a może się gdzieś założymy rodzinę?
Przecież jesteśmy siostrą. A mi?
Ale mogliby założyć rodzinę.
Przecież jesteśmy już rodziną, a my jesteśmy rodzeństwem.
Ale założymy, będziemy mieli dziecko. Ja będę miała...
Czy ty zwariowałaś?
Nie, ja będę... Ja to nie postarałam!
Ja też. Pewnie to się musiało jeszcze widzieć. Albo... Ami! Zapomniałem! Miałem kuchenka ma wyciek gazu! Kuchenka ma wyciek gazu! Gazu i mamy zwidy. Kuchenka ma wyciek gazu i mamy zwidy.
Co ja ci robię? Prezenty.
Jezus, zatruliśmy się gazem.
Musiałam na to im... Musiałam niestety. O, te będą ładne. Postaraj się! Nie chcą się postawić. Ale nie chcą mi się balony postawić. Te balony? Balony mi się nie postajają. Bo cały czas mi misa do końca. Postaw. Postaw balony. Nie daje mi.
A może A może spróbuj poza.
No to nie są spuszczone.
Stasiu? Zostaw.
Spuściłeś? Drugą jeszcze.
Daj mu coś.
Drugą też spuściłeś?
Nie.
Drugą też spuściłeś? Dzieci, no litości, ja już nie mam siły.
I ona się tak nie patrz na mój telefon. Tam.
Co ty robisz?
I? Czy to musiałam się wpadzić w piwnicy?
Mhm.
Czy to musiałam się wpadać w piwnicy?
Nie może odkryć mojego sekretu.
Musiałam paść. Jestem na dole. Byłam w piwnicy.
No ja może obejrzymy mój ulubiony serial.
Nie, ja muszę już iść do siebie, niestety.
A może gdzieś pójdziemy razem.
O! Idealnie! Chodźmy pójść tu i to.
No tak, zapomniałem rzecz.
Ja mam dom zamknięty. Na kluczy ty. Onek, może pojedziemy do piekarni nocy. Zejdź nasze auto, okej?
To jest taka moje autko. Siadaj do mnie.
To ja sobie zaedam.
Czemu ja jestem zjednoczony z tym autem, z tej górą?
Jedziemy.
Matko, czemu ja skoczyłem? Czekaj, mi.
Zamknięty masz dom?
Zapomniałem dom zamknąć. Czemu ktoś nas atakuje?
Wiecie co?
Co to się dzieje?
Ich pesta jest! No myślę sobie, że
Happy birthday. Nie, matko, zapomniałem zmienić to, bo...
Mój będzie dom różowy. Dobra, Ja musiałam urodzić dziecko i... Co ty robisz?
<laughs>
Wysiadaj! Panujemy to auto! Panujemy to... Czekaj, ja dosiadłam. Ja dosiadłam, bo się przestraszyłam. Dobra, ja ci pójdę po tort. Ja pójdę po tort, a ty tutaj.
Może prowadzę po pijaku.
Lonek!
Matko, zapomniałem. Co ci się stało? Gdzie jesteś?
Dychłam, szukam tortu, idę po tort.
Padam chleb.
Okej, a mi idę coś załatwić.
A ja idę do sklepu. I to potem mnie obierz. Odejdź, kupujemy pizzę na tej urodziny.
Okej, zadzwoń do mnie.
Ja dzwoni się. Ona będzie
Po prostu udawaj, że mam się odebrać.
Zadzwoni się ty. Ona, dobra, ona, a kupujemy pizzę? Kupię pizzę jak coś.
Oczywiście.
Bo na urodziny jest. I batonki. Pizzy! Sadzone, a niebieskie. Sadzone niebieskie pizzy. Chcesz pizzy?
Tak.
Sadzone? Ja zjemy sadzone, okej? Zjemy sadzone. Jabłka sadzone nie będą. Nie będzie sadzone, bo ja lubię sadzona. Banany? O, tole zjemy! Kole, tole, kole! Jedna kola. I już. Może jeszcze ciasto kupię? Jeszcze jakieś ciasto. Jeszcze ciasto. Babetę i już. Może miałaby zebrać.
Okej.
To ty to sy to.
Okej, a mi mogę zabrać czy odbierać.
A jeszcze nie pójdę, bo to tu nie kupię. To musi pieczanie jednak.
Czemu Agata musiał się zepsuć ten silnik? Czemu silnik musiał się teraz zepsuć?
Kolma. Jestem tutaj. Idealnie pojechałeś. Kupiłam idealnie tort. Mam tort.
Kocham cię.
Oni się kochają.
Deduj!
Co? Co?
<laughs> What? Nie mówię.
Siadaj. No seta, musimy jechać.
Ja.
Tort seta.
Nie mówię. Co?
Tort seta.
A to w złą stronę ja jedę. Co ty?
Ale tort już. Tort.
A gdzie są torty?
Ja mam już tort. Ja je kupiłam.
A.
Mam.
Tak. A co tam jest?
Gdzie?
Zobaczmy to.
Pup ty to... Pup coś chociaż. Lonek, jedziemy.
A mi, a może zbierzemy chyba...
Lonek coś piszą.
Tak. Może akurat zbierzmy akurat...
Lonek. Lonek. Są auta też. Jeszcze są auta. Ta. Jeszcze są auta Ledo.
Tak, właśnie to jest po to, żeby te auto zdobyć. Trzeba akurat zdobyć tego klocki.
Lonek, ale... Dobra, to ja jadę do domu.
A mi? A mi? Okej, ty jedź do swojego domu.
Do Toledo.
Ja idę zebrać... Ja zbiorę te klocki.
Ja jadę do Toledo, żeby zanieść to.
A ja zbiorę klocki.
Dobra. O jedź, koleżanko. Mogę zakręcić. Nie. Mogę zakręcić. Nie. Dobrze, idzie dobrze. Zaparkuję to ja auto do mojego dalazu, okej? To ja auto będzie moim dalazu, okej?
Okej. Tylko mi oddaj później.
Tak. Oddam ci. One będzie dzisiaj cały dzień, jak będzie zjeżdżał, to... Jak ludzi, to będzie... No nie, nie mogę otworzyć dalazu. Otworzył się. Idę zostać mi jej. Nie zjadę tym do dalazu. Oneć i pupieć, oneć, a ja...
Okej. Okej, ty się... A mi ty rozłóż. A mi ty wszystko rozłóż.
Ja parkuję właśnie. Jeszcze parkuję, Lonek. Nie! Siedzę na bagażniku auta. <laughs> Tamten mój dalaz. Lonek, pamiętaj, że to jest auto, to moim dalazu. A ja idę do twojego domu, żeby... A masz otwarty? Lonek, otwórz mi dom.
Dom jest zamknięty.
To otwórz lepiej. Lepiej otwórz dom.
O, tu mi dom, żeby mogła zejść.
Okej.
Jeszcze nie?
Próbuję, nie mogę.
Daj, próbuję. Chcę ci próbować. Otworzony? No otwórz mi proszę domek. Dobra, ale ona ci...
Mamy dokończę. Coś dokończę, Ami.
Bo ja mam...
Daj mi tylko coś dokończyć.
Dobra, to ty to nie próbuj tortu, bo ja mam tort, okej?
Tak.
Pamiętaj, mam tort.
Tak, muszę coś ale zaraz coś, muszę coś zrobić. Zaraz, czekaj, muszę coś załatwić.
Dobra.
Okej, teraz ci otworzę.
Nie otworzyłeś.
Czemu?
To podejdź do sobie pojedź do domu. Hello. Dobrze. Chodź, chodź. Jeszcze nie opatulałam. Mam tu tort.
O matko, muszę to załatwić, Ami.
Dobra. Ale jestem w środku, pamiętaj.
Ami.
Gdzie ja postawiłam tort?
Ami.
Tutaj.
Ami.
Jest na stole.
Czy... To tu dzieci mówi. Powie rzeczy, tu dzieci mówi. I że musisz pójść do piwnicy.
No, ale ja muszę nasytować dom.
O, Ami, naszykuj dom. Okej, ten jest już rozłożony.
Tak. Oj, tu jest tort jednak. A ma być na stole. To ma być na stolek. On tort jest na podłodze tako. Popatrz, co zrobiłeś. To jest na podłodze. Tu jest ten tort. To jest ten tort. To jest woduję. Lonek, daj mi but. Daj mi nasypuj. Kto dzwoni? O nikt. Co tam robi parapecie? Co on robi na parapecie? Tu ma być, na stole. O. Tego nie chcę. Tego. Jabłka też nie. Jabłka też nie. Chyba sobie. Te pluta też. Znaczy okładam. Znaczy nie zlazaj, bo ja jestem dalej okładam, okej?
Lonek, pisy nie mogę i tortu nie mogę. Lonek, jestem w piwnicy. No co mam robić? Lonek, co mam robić w tej piwnicy?
Poszukaj przycisku.
A gdzie on jest? Gdzie on jest? Powiedz mi, gdzie on jest? To... No, gdzie on jest? A ja jestem duży ląda. Ląd, a ja jestem duży ląda, pytam się. Ja jestem duży ląda. Lonek, proszę, ja jestem duży ląda. Lonek, ja jestem duży ląda. Naciśnij mi to, okej?
Naciśnij tutaj.
Gdzie tu?
Tu.
Ty naciśnij. O, okej. No nie, zaczęło się. Daj, naciśnij. Naciśnij i zejdź, okej?
Powiedz teraz. Czemu?
Nie, nie poglądaj, ja coś robię. Ja robię coś na... Ja coś robię, nie poglądaj.
Ani udawam zaskoczoną. Tragiczne urodziny.
No to nie chodź do piwnicy. Lonek, dobrze ty nie wiedziałeś, że ja jestem.
Okej.
To nie ja! Ja tu nie weszłam!
Odkryłaś mój sekret. Więc muszę cię skończyć.
Ale... Lonek!
Aaaa!
Tam nie ma! Ja się obraziła.
Żartuję.
Jestem obrażona.
Przepraszam.
Uczyciela siebie.
Nic, bo Lonek mnie obraża.